Kolejny mecz nieprzegrany, można powiedzieć, ale troszkę chyba żal, że nie, że nie wytrzymaliście w lidze czwartego spotkania bez straconej bramki.
No trochę żal, wiadomo, taka bramka dziwna z dalszej odległości. Praktycznie gość, gość, gość nam no, nie zagrażał, bez, bez jakichś sytuacji w pierwszej połowie. Mieli może jeden strzał, w drugiej połowie jeden bądź dwa i właśnie z tego jednego strzału padła bramka. Choć uważam, że, że no nie powinna wpaść taka bramka. No ale zdarza się, no, czwarty mecz i, i pierwsza stracona bramka, około trzysta sześćdziesiąt minut, nie trzysta, no pięćdziesiąt nie traciliśmy. dziesięć minut przed końcem czwartego meczu w lidze, bo jeszcze muszę przypomnieć, że w pucharze także nie straciliśmy. Tych minut się sporo zebrało, ale najważniejsze są zdecydowanie trzy punkty, a taka bramka schodzi na tam dalszy, dalszy plan.
Bo przy tej grze na zero z tyłu to również dwa razy było ostatnio zero z przodu i to lepiej chyba wygrać trzy jeden niż kolejny mecz remisować, bo to jest strata dwóch punktów.
Zdecydowanie lepiej jest jeden mecz wygrać, jeden przegrać, mieć trzy punkty niż dwa zremisować, takie jest moje zdanie. Zawsze ten punkt więcej. Mogliśmy na przykład w jednym meczu wygrać jeden zero, w drugim przegrać i byśmy mieli jeden punkcik więcej, ale nie traciliśmy bramek, mamy te punkty dwa, więc nie powinniśmy narzekać. Jeśli nie tracimy bramek, zawsze jest ten jeden punkt i to jest ważne. Ostatnio zdecydowanie poprawiliśmy grę w, w tyłach. Z przodu dzisiaj też dobrze zagraliśmy trzy jeden, myślę, że to jest najniższy wymiar kary. Mieliśmy jeszcze sytuacje, których nie wykorzystaliśmy, ale tak jak już wspominałem wcześniej, trzy punkty to jest zdecydowanie najważniejsze, o co nam chodziło. Mogliśmy równie dobrze grać jeden zero jedną bramką i te trzy punkty najbardziej nas cieszą.
Ciężko jest motywacja w takim meczu, gdzie przyjeżdża drużyna z ostatniego miejsca i wiadomo, że ona też kiedyś zacznie zdobywać punkty.
Prawda, prawda piłkarska jest taka moim zdaniem, że na tych niby słabszych rywali powinno się motywować podwójnie. Na mecze od tych z tymi lepszymi to wiadomo, motywacja jest wewnętrzna, nikt nikomu nic nie musi mówić. Ale jeśli przychodzi taki mecz z, z, z drużyną, która jest na dole, to powinniśmy właśnie dwa razy mocniej się zmotywować i, i, i nie, nie popadać w samozachwyt, że to jest jakiś tam zespół z końca tabeli, że tak dużo bramek stracił, że ma tylko ileś tam punktów, tylko po prostu na takie mecze trzeba się dwa razy mocniej właśnie sprężyć i pokazać to na boisku, bo przed meczem wszyscy są mądrzy, już obstawiają trzy zero, pięć zero, a jak się zespół nie zmotywuje podwójnie na taki zespół, to wiemy jak jest. Piłka nożna jest taką grą, że płaci się czasami surową karę za zlekceważenie przeciwnika, co widzieliśmy na przykład w meczu z Niemcy ze Szwecją.
Gratuluję, panie trenerze, zwycięstwa. Co prawda z outsiderem, ale to chyba tym bardziej trzeba gratulować, bo, bo jest tak, że niektórzy już przed meczem przy takim spotkaniu dodają te trzy punkty, a nie zawsze tak bywa.
Nie dziel skóry na niedźwiedzie, no to, to, to takie przysłowie akurat przed, przed meczem mówiłem, że łatwe są mecze po meczu. Nie? Wygraliśmy trzy jeden.
Plus trzy punkty, już trochę dźwigliśmy się. No, na pewno to, na pewno to jest takim dużym plusem, że, że stanowimy zespół. To widać dzisiaj było, do, jak graliśmy na, na początku, przy, przy, tym, przy tej sytuacji, że tam absencje trzech zawodników mi ubyło z podstawowego składu, ale jest tak, że ci rezerwowi też muszą swoje pięć minut mieć.
No właśnie, nie było Pawła Baraniaka, kontuzja, Damian Dwornik to kontuzja i kartki Marcin Adamczyk. Jak kontuzje wyglądają tych zawodników, kiedy można ich się spodziewać?
Mogę powiedzieć tak, że Baraniak już nie będzie w, w ogóle do dyspozycji w tym roku. No, Damian, mi się wydaje, że tutaj wtorek podejmuje trening, no a Marcin za kartki to automatycznie wiadomo, że jest zdrowy. Nie? No nie ukrywam, że ta dwójka to taki, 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 no od tego składu zaczynam, tak mogę powiedzieć. Nie? A także akurat dobrze się złożyło, że graliśmy z, z ostatnim miejscem, nie? I inni mogli, mogli wejść, no i wygraliśmy pewnie. To mnie cieszy.
Co prawda pierwsza stracona bramka od czterech spotkań w trzeciej lidze, ale nadal chyba trzeba się cieszyć, że, że praktycznie rywale nie, nie stwarzają sytuacji. To właściwie dzisiaj stworzyli pół sytuacji i strzelili gola, ale to właśnie ta chyba gra do, dobrze z tyłu to pozwala zbierać coraz więcej punktów.
Tak, dużo pracujemy i pracowaliśmy nad grą defensywną i nam to się udało. Chłopcy teraz już rozumieją, o co chodzi w tym wszystkim, że, że ta bramka nasza to musi być zamurowana, nie? To musi być pewna, a, a z przodu zawsze tutaj coś nam wyjdzie i, i albo, albo zagramy na zero, wtedy jeden punkcik i tak, tak jak im na treningu tłumaczę, tak samo tu w meczu mnie realizują i, i z tego jestem bardzo zadowolony.
Coraz śmielej pan sięga po tych młodych, po juniorów, niczym Waldemar Fornalik, prawda? Daje pan szansę kolejnym zawodnikom. Czy, czy to tak wykorzystują chwilę, bo, bo kontuzje i kartki, czy, czy po prostu oni mogą mieć nadzieję, że, że pograją jeszcze w tym sezonie?
Każdy trener lubi stawiać na młodych, bo, bo, bo to, to jest takie siła młodości, nie? Jak ich tutaj nauczę grać, ogram w trzeciej lidze, to, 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 to będzie moja taka duża satysfakcja. I, i czym młodszy, tym ja jestem tutaj bardziej zadowolony. No muszę ich ograć, dlatego że tutaj regulamin nas zmusza do, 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 do grania tymi młodzieżowcami, nie? Ale jak mamy, ma się dobrych młodzieżowców ogranych, to i zespół wiadomo, że lepiej gra. No i tutaj ja bardzo się cieszę. Graliśmy Puchar Polski w środę, praktycznie pięć bramek strzelili właśnie ci młodzi, co dzisiaj wpuściłem. Także zasługują na to, żeby tutaj właśnie ich próbować i ogrywać.
Bo właśnie, skoro przy Pucharze Polski jesteśmy, już żartowaliśmy tutaj w kuluarach, że niedługo przeciwnicy zaczną dzwonić do Zapolic, żeby pytać się, jak się bramki zdobywa W K S-owi, bo ostatnio właśnie Zapolice strzeliły bramki W K S-owi, prawda?
Tak, tak, było tam te puchary to takie, to takie, tak jest, no tutaj te, człowiek niby tam mobilizuje, gdzieś tam na, jedziemy na wioskę i mówię, że tutaj piłka to pokory uczy na każdym kroku, nie?
Rządzą się swoimi prawami.
No i tam mało co pokory byśmy się nauczyli, te takie bramki stracone, no prezenty praktycznie rzecz biorąc, mieliśmy może do przerwy kilkanaście sytuacji stuprocentowych, strzeliliśmy, yy, chyba mi się zdaje, tam było jeden jeden do przerwy, albo w ogóle nie strzeliliśmy i to takie sytuacje, które, które wcześniej powiedziałem, się mszczą. No i tam jedna sytuacja, ten stracił, ten się machnął, jeden zero, a przeciwnik wiadomo, że jak strzela bramkę, to zaczyna dopiero walczyć. No ale takie też mecze to są takie charakterne, że to właśnie wtedy wyzwala, wtedy trzeba pokazać właśnie, że, że jestem piłkarzem.